Czy dzierżoniowskie Kino Zbyszek ponownie zapełni się widzami?
Mam nadzieję, że tak. Po trzech miesiącach niegrania w tymże kinie mam nadzieję, że od tego weekendu, czyli od szóstego czerwca, wprawdzie zawsze graliśmy trzy dni, piątek, sobota, niedziela, tym razem gramy na początek dwa dni, ponieważ taka jest decyzja, że od szóstego czerwca w kinach mogą, z kina mogą korzystać widzowie.
Jakie będą obostrzenia, z czym muszą się liczyć widzowie?
Oczywiście z zachowaniem wszelkich środków właśnie ostrożności. One dotyczą jakby i tych, którzy będą chcieli skorzystać z naszej oferty kinowej, jak również nas jako organizatorów i te wszystkie normy, które powiedzmy sobie są wyznaczane. Chociażby to, że nie zapełnimy właśnie kina, a możemy go zapełnić maksymalnie w połowie, czyli co drugie miejsce jest wolne. To jest jakby ten pierwszy właśnie warunek, więc będą, będą informacje o zajmowaniu tych miejsc, które są, będą wskazane na biletach dokładnie. Jak mówię, pięćdziesiąt procent miejsc musi zostać po prostu wyłączone. Ważne jest to, że pomiędzy każdym seansem musi być przynajmniej półgodzinna przerwa. Ta półgodzinna przerwa potrzebna jest dla nas, jako organizatorów, na przewietrzenie sali, na dezynfekcję tej, tejże sali, tych miejsc, które były właśnie wykorzystane. No i, że tak powiem, przygotować jakby następną grupę przy, na tej właśnie godziny do tego, żeby mogli wejść. Czyli w tym momencie widzowie nie będą wracać od holu głównego, będą głównie wychodzić wyjściami ewakuacyjnymi, a następna grupa będzie mogła być przy kasie. Przy kasie oczywiście, jeżeli chodzi o same bilety, będzie można je zakupić online, jak również przy kasie kina, gdzie nasi pracownicy będą w pełni informować o zasadach, o odstępach, o odległościach i tak dalej. Na sali będzie można, że tak powiem, jak mówię, co drugie miejsce jest wyłączone, ale są pewne wyjątki. Jeżeli jest rodzic, a gramy też bajki, prawda? Jeżeli jest rodzic z dzieckiem do lat trzynastu, mieszkają razem, mogą, że tak powiem, tej odległości nie zachowywać. To samo, jeżeli będą osoby niepełnosprawne i osoby im towarzyszące, mogą, że tak powiem, siedzieć koło siebie, jak również ci, którzy, powiedzmy sobie, prowadzą wspólne gospodarstwo, wspólnie mieszkają, mogą zajmować o siebie. Oczywiście warunek podstawowy, najważniejszy, to są jakby dwie rzeczy, czyli dezynfekcja, czyli my ustawiamy specjalnie, że tak powiem, środki do dezynfekcji rąk, jak również maseczka na twarzy, której musimy zakryć i nos, i usta. Takie są wymogi, my po prostu będziemy do tego wszystkiego musieli przestrzegać.
A co z dystrybutorami? Czy powiedzmy poszli na rękę kinom i nie wiem, obniżyli troszeczkę koszty filmów, no bo tych ludzi jednak na sali będzie mniej.
Zasady są takie same. My mamy rozliczenie w większości pięćdziesiąt procent wpływu dla dystrybutora, reszta pięćdziesiąt procent zostaje właśnie u nas. Na razie nie ma jakby sygnałów o tym, czy będą jakieś zmiany. Ja myślę, że też ten weekend pokaże, pokaże nam, jak, jaka jest sytuacja, jak, jak powiedzmy sobie, Osoby, którzy kochają kino, na ile już zaufają, że można wejść bezpiecznie, żeby być w tym właśnie kinie. Zobaczymy. My jesteśmy otwarci, tęsknimy właśnie za widownią. Chcemy, żeby po tych trzech miesiącach, kiedy właściwie kino było puste, żebyśmy mogli znów jakby poczuć właśnie obecność tychże właściwie ludzi. A my dołożymy wszelkich starań do tego, żeby po prostu było bezpiecznie, bo na tym nam najbardziej zależy.
A co w ten pierwszy weekend zagracie?
Oczywiście zagramy, że tak powiem, trzy tytuły, bo zagramy y, Bajala i Ostatni Smok, a później oczywiście film Swingersi, jak również Gentleman. To są tytuły, które miały być grane w marcu, więc po prostu zostały przełożone na tenże właściwie termin. Także zapraszamy szesnasta, osiemnasta i dwudziesta. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kinie Zbyszek.